Zasadzka jest pełnym sukcesem. Niemcy po krótkiej i bezwładnej obronie, przyduszeni ogniem ze wzgórz i moździerza, szybko kapitulują. Dodatkowo do tyłu kolumny zbliżyła się sowiecka grupa pościgowa, wsparta czołgiem T trzydzieści cztery, która od kilku godzin poszukiwała wycofujących się Niemców po tym, jak do niewoli dostał się ciężko ranny żołnierz pozostawiony we wsi kilka kilometrów stąd. Podczas przesłuchania żołnierza wydobyto od niego informacje o oddziale, jaki stara się wyrwać z okrążenia. Paul Wespe wyciąga białą chustę owiniętą wokół szyi i macha w kierunku Rosjan. Ci, widząc powodzenie zasadzki, przerywają ogień i zbliżają się do rozbitych Niemców. Oprócz zniszczonej ciężarówki na froncie kolumny, także pojazd S D K F Z dwieście dwadzieścia dwa wydaje się być uszkodzony. Otwarty boczny właz i wystające nogi jednego z członków załogi zdają się sugerować, że nikt nie przeżył ataku. Kiedy czerwonoarmiści zbliżają się do poddających się Niemców, nagle S D K F Z rusza w prawo. Podstęp załogi ma na celu wyrwanie się z pułapki.